Audio dot com.
Cześć, jestem Janek, ze mną jest Lusia i Maja. Jesteśmy już po treningu, pewnie tak jak wy, więc teraz trzeba się wyciszyć, porozciągać tak, żeby wasze mięśnie troszeczkę odpoczęły. Pokażemy wam dzisiaj pięć pozycji, my zrobimy to raz, tylko pokażemy wam, jak to poprawnie wykonać, a wy każdą pozycję możecie powtórzyć dwa trzy razy i przytrzymać dziesięć dwadzieścia sekund, tak żeby było dobrze. Dobra, dziewczyny, zaczynamy? Dobra, pierwsza pozycja. Wyciągamy się, robimy strzałkę jak najwyżej, kładziemy ręce na ziemię, przechodzimy do syrenki, robimy syrenkę, wyciągamy głowę do góry, cofamy się. Jesteśmy rozciągnięci, możemy pomachać sobie ramionami, tak żeby po-, popracować też ramionami. Wracamy do syrenki, podchodzimy rękoma do stóp i słuchajcie, bardzo ważne, powoli przez okrągłe plecy, głowa na koniec, prostujemy się, super. To jest nasze pierwsze ćwiczenie. Drugie ćwiczenie będzie bardzo łatwe. Stajemy sobie w rozkroku, zakładamy rękę na rękę, luźno opuszczamy ręce, głowa wisi, ręce i kręcimy sobie takie ósemeczki. Powinnyście tutaj, dziewczyny, czuć przy nogach, że pracują nogi, prawda? Tak, o to chodzi. Troszeczkę tutaj rozciągamy. Możemy sobie pogłębić do środka, przytrzymać z jednej strony, przytrzymać z drugiej strony. Rozciągają się nogi i rozciągają się plecy w tym ćwiczeniu. Ok, to była pozycja numer dwa. Teraz pozycja trzecia. Klękamy na jednym kolanie, drugie mamy w górze. Łapiemy się tutaj z tej strony za kolano, druga ręka chwyta za stopę. Przytrzymujemy pięć dziesięć sekund taką pozycję. Jak chcecie, możecie przytrzymać sobie troszeczkę dłużej. I idziemy rękoma teraz na materac, nogę jak najbliżej, drugą nogę staramy się wyprostować. Też przytrzymujemy trzy, pięć, dziesięć sekund, ile możecie wytrzymać. I cofamy się, zakładamy palce na siebie. Teraz tutaj powinno z dołu nogi, powinno się czuć takie lekkie napięcie. Tak? Dobra. I teraz druga noga. To samo powtarzamy. Łapiemy się za jedną nogę, druga idzie zapięte, rozciągamy tutaj plecy. I teraz nie zmieniamy nogi, cały czas są w tej samej pozycji. Idziemy rękoma na ziemię. Możemy też tutaj sobie troszeczkę pogłębić. Przytrzymujemy dziesięć sekund taką pozycję i wracamy, zakładamy stopę na siebie. Super. Tutaj na dole teraz pracuję. Noga jest super. Ok. Czwarta pozycja. Siadamy bokiem, łapiemy się za stopy. Pilnujcie tego, żeby mieć proste plecy i robimy takie motylki. Nogami na bok lecimy, tak żeby Poczuć w nogach, że nogi pracują. To jest czwarta pozycja. I na koniec mamy piątą pozycję. Wracamy, wstajemy, robimy sobie nogami taką, takiego wężyka, zakładamy nogi na nogę i robimy skłon. Możemy dotknąć ziemi. Jeżeli nie dacie rady zrobić pełnego skłonu, można lekko ugiąć e, nogi, można troszeczkę nie do końca dociągać, ale ważne jest, żeby zrobić sobie raz, dwa, trzy i za trzecim razem przytrzymać w pozycji najniżej, jak dacie radę, chwilę podtrzymać. Ok, wstajemy przez okrągłe plecy, zmieniamy nogę i drugi raz. Raz, dwa, trzy i za trzecim razem przytrzymujecie. Jak najdalej dacie radę, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia sekund. Super. Takie rozciąganie, każdą pozycję możecie powtórzyć dwa, trzy razy, przytrzymywać od pięciu do dwudziestu sekund. Nie bójcie się, jeżeli Wam na początek to nie idzie, za każdym razem będzie coraz lepiej, na tym polega rozciąganie. Dziękuję dziewczyny za pomoc i życzę Wam miłej zabawy. Dzięki.